E, Plastuś. Czytałem Plastusia. To było moje pierwsze, że tak powiem, wydarzenie książkowe. I muszę powiedzieć, że no, no, to chyba udane, bo, bo do dzisiaj czytam książki. Niestety rzadziej niż bym tego chciał, ale, ale, ale nadal książka taka właśnie wydana na papierze do mnie bardziej przemawia, głośniej niż ta w wersji elektronicznej. Ulubiona książka. To mnie pani zaskoczyła, bo takich książek mam naprawdę sporo, ale chyba będę bardzo niepopularny i staroświecki, bo e, lubię Krzyżaków Sienkiewicza. Lubię Krzyżaków Sienkiewicza, mimo że nie do końca ta prawda historyczna jest tam tak ułożona, ale tam jest takiego typowo polskiego pierwiastka dużo i, i, i ta książka mnie po prostu umacnia w tym, że mimo różnych czasów, czasy się zmieniają, a my się nie zmieniamy. Tam są bardzo fajnie pokazane akcenty, gdzie naprawdę widać te nasze wady narodowe, ale widać też i zalety. I ja zawsze wierzę w to, że w nas te zalety będą górowały tak czy inaczej w każdych czasach. Postać literacka, no Kmicic. Tak jest, bo w każdym, tak jak mówiłem, no to on to jest taki zlepek tych wad naszych narodowych, które niestety teraz w obecnych czasach czasami dosyć wyraźnie widać, ale też właśnie ufam, że, że tych Kmiciców, gdy przyjdzie pora, będzie więcej. Na wakacje turystycznie o drzewach i krzewach. W każdym parku i ogrodzie się przyda, gdzie tylko będzie jakakolwiek informacja, czy po łacinie, czy po polsku, jak, jaka jest to roślina. No zawsze inaczej się patrzy na kogoś, kogo się zna. A ta książka została właśnie po to napisana, żeby poznać właśnie drzewa i krzewy, które można najczęściej u nas w polskich parkach dendrologicznych napotkać. I wtedy no, można się z takim czymś zaprzyjaźnić.